Takie elementy wyróżniające nas to na pewno infrastruktura. Mamy doskonałą bazę szkoleniową. W 2016 roku został oddany obiekt, na którym właśnie się znajdujemy, czyli obiekt zarówno dla Akademii, ale z tego obiektu oczywiście też korzysta pierwsza drużyna, więc tak jakby to są boiska nasze wspólne. Są to trzy pełnowymiarowe boiska, dwa boiska naturalne, natomiast jedno boisko ze sztuczną trawą. Wszystkie trzy oświetlone, także to umożliwia prowadzenie zajęć nawet do późnych godzin wieczornych, jeśli chodzi o grupy młodzieżowe. Dodatkowo znajduje się stadion główny, na którym oczywiście rozgrywa mecze pierwsza drużyna, ale też nierzadko nasi juniorzy, młodsi czy starsi. No i jeszcze dysponujemy obiektem typu Orlik ze sztuczną trawą i też oświetlony, także jeśli chodzi o bazę szkoleniową, uważam, że mamy bardzo doskonałe warunki i tutaj nic, tylko trenować i rozwijać się, jeśli chodzi o naszych zawodników.
Te obiekty, które mamy, które są własnością klubu, co jest pewnego rodzaju ewenementem na skalę Polski, bo są własnością w 100% klubu, są dziełem pewnej długofalowej strategii. Zaczęliśmy od tego, że te boiska są pierwszą istotnym fundamentem długofalowej wizji, również element szkoleniowy, czyli element trenerów, czyli czynnika ludzkiego, którym możemy się pochwalić, który składa się teraz na to, że jesteśmy w stanie zapewnić świetne warunki do rozwoju naszych obecnych podopiecznych, szkolić te talenty i perełki poprzez różnego rodzaju programy, tak między innymi przez ten Top Talent, który jest także wdrażany, i myślę, że to się przekłada w najbliższej przyszłości przełoży również na funkcjonowanie pierwszej drużyny.
Zawodnicy najbardziej wyróżniający się szczególnie w kategoriach U19, U17 mają taki specjalny program indywidualnego szkolenia. Jest to tak zwana grupa TOP, która u nas funkcjonuje. Działa ona na zasadzie, że na tą chwilę czterech najlepszych zawodników z kategorii U17 i U19, czyli jest to grupa 8 osób, najbardziej rokujących naszym zdaniem zawodników, ma indywidualne treningi. Co jest ciekawostką, te treningi są tak jakby połączone z wizytacją, ale też prowadzone przez trenerów sztabu pierwszego zespołu. Chcemy, żeby ci trenerzy pierwszego zespołu poznali tych chłopców, naszym zdaniem najbardziej utalentowanych, żeby się do nich przekonali, żeby po prostu w perspektywie dłuższej ci chłopcy dostawali większe szanse.
W każdym klubie piłkarskim, ale również przede wszystkim tutaj Akademia Będzie sercem, jeśli chodzi o zawodników, którzy docelowo mają właśnie na tym boisku prezentować się w pierwszej jedenastce. Każdy klub, a także my przede wszystkim chcemy, żeby ci młodzi zawodnicy z okolic, wychowankowie mogli kiedyś dumnie reprezentować nie tylko barwy Bruk-Bet Termaliki Niecieczy, ale także być reprezentantami kraju. Taka jest wizja, taki jest cel, wszystko jest na to, że tak powiem, wszystko pod tą stronę jest robione i ta współpraca, symbioza pomiędzy pierwszym zespołem a akademią myślę, że jest coraz bardziej zazębiana, aby właśnie osiągnąć ten cel. W tym momencie ze sztabu szkoleniowego mamy bardzo ścisłą współpracę dwóch osób z drużynami młodzieżowymi Akademii. Pierwszą osobą jest trener bramkarzy Waldemar Piątek, który jest również koordynatorem szkolenia bramkarskiego w Akademii. Co istotne i myślę, co warto podkreślenia, jest to, że mamy trzy indywidualne jednostki treningowe dedykowane grupom młodzieżowym od U15 do U19 i te treningi odbywają się 3 razy w tygodniu. Trener Waldemar Piątek z Piotrem Szarym prowadzą te jednostki przy udziale również trenerów grup młodzieżowych. Jest to pewnego rodzaju ciągłość, jeśli chodzi o wprowadzenie tych bramkarzy przez poszczególne szczeble aż do drużyny seniorskiej.
Jako klub staramy się organizować różnego typu inicjatywy w postaci, żeby zaprosić młodych bramkarzy, żeby pokazali swoje umiejętności przede wszystkim z tego regionu. Jak wiemy dobrze, no, w całej Polsce nie jesteśmy tylko my, ale także szeroka gama innych klubów, które poszukują i scoutingują różne rejony Polski do tego, aby znaleźć jakąś małą perełkę do tego, żeby ją wytrenować i później mieć pociechę w tym, żeby grała przy pierwszym zespole. No, ostatnio zorganizowaliśmy ten Goalkeeper Challenge w rocznikach 2002, 2003, 2004. Miało to na miejscu, żeby po prostu sprawdzić wytrenowanie tych chłopaków, no i przy okazji zobaczenie, czy któryś z nich nie nadałoby się do tego, aby zasilić nasze grupy młodzieżowe. Także jest to fajna inicjatywa. Sam kiedyś uczestniczyłem w takich inicjatywach. Myślę, że przyjechanie i pokazanie się może komuś otworzyć drogę do wielkiej piłki.
Na tą chwilę, jeśli chodzi o szkołę i edukację, to zapewniamy naszym zawodnikom tak jakby edukację na poziomie licealnym, czyli przyjęliśmy taką strategię, że na tą chwilę chcemy sprowadzać zawodników, czy zawodnicy, którzy do nas trafiają, to są zawodnicy po ukończeniu wieku U15. Jest to związane z systemem edukacji w naszym kraju, czyli ze szkołą podstawową, teraz z ośmioklasową podstawówką. Zawodnicy po ósmej klasie, wybierając szkołę średnią, Mogą zmienić tak jakby swoje środowisko i my wtedy jak najbardziej ich zachęcamy do tego, żeby przenieśli się do nas. Współpracujemy z liceum sportowym w Tarnowie, który oczywiście dysponujemy tam miejscami w internacie, w bursie, więc tak naprawdę zapewniamy zawodnikom całe tak jakby to socjalne zaplecze, ale też dla nas bardzo ważne te edukacyjne. Ściąganie zawodników gdzieś tam w młodszym wieku jest oczywiście ważne, natomiast niesie za sobą też pewne zagrożenia i my na tą chwilę, przynajmniej w jakiej jesteśmy w tym momencie w Akademii, uznaliśmy, że jeszcze nie chcemy do końca wziąć odpowiedzialności za tych młodych ludzi, którzy w wieku, nie wiem, 6, 5, 7 klasy podstawowej będą do nas trafiać, bo jednak jest to cały ogrom obowiązków, które spływałyby wówczas na nas. Natomiast mamy pomysł taki, żeby tych najlepszych chłopców monitorować w naszych partnerskich akademiach. Jest to na pewno pomysł rozwojowy. Chcemy rozbudować bardzo mocno sieć partnerskich klubów, akademii z najbliższej okolicy, ale też nie tylko, żeby ci chłopcy, w cudzysłowie mówiąc, nie byli nam podbierani do tego wieku U15, ale też żeby mieć ich cały czas, że tak powiem, zmonitorowanych, być z nimi w kontakcie i żeby tak naprawdę połączyć zmianę klubu, przynależności barw klubowych ze zmianą edukacyjną, czyli generalnie rozpoczęcie szkoły na poziomie średniej. Szkolenie u nas w klubie odbywa się od najmłodszej kategorii, czyli od skrzata aż do wieku seniorskiego tak naprawdę. Jest ono tak jakby za to szkolenie odpowiedzialne są dwa podmioty faktycznie. Pierwszym podmiotem to jest Termalica Bruk-Bet Nieciecza Klub Sportowy i to szkolenie się w Termalice odbywa, w stowarzyszeniu odbywa od kategorii U7, czyli od skrzata do kategorii U15, czyli trampkarza. Po ukończeniu wieku trampkarza zawodnicy przechodzą bardzo płynnie do tak jakby drugiego podmiotu, jakim jest Bruk-Bet Termalica Nieciecza SA i tam kontynuują szkolenie na etapie juniora młodszego i juniora starszego. W tym roku warto wspomnieć, oczywiście chcemy, tak jakby reaktywujemy drużynę rezerw, więc to też będzie tak jakby dodatkowa możliwość rozwoju dla tych naszych zawodników, że będą mogli występować już na poziomie seniorskim, ogrywać się, będzie to poziom czwartej ligi.
Drużyna rezerw jest bardzo ważnym aspektem, jeśli chodzi o rozwój potencjalny piłkarzy. Jesteśmy zdania, że młodzi zawodnicy, oczywiście jest istotne, żeby mieli odpowiednie warunki treningu, co mają odpowiednią kadrę szkoleniową, ale także, żeby oni mieli szansę realną przebić się w świat dorosłej piłki, jest najistotniejsze, żeby jak najszybciej łapali te przysłowiowe minuty w starciach z seniorami. Stąd też pomysł i stąd też wdrożenie. I od przyszłego sezonu ważnym, finalnym, myślę, że aspektem pomiędzy tą drużyną seniorską a drużynami młodzieżowymi naszej akademii będzie drużyna rezerw.